Cześć, witajcie, z tej strony Ropek, a to jest, słuchajcie, poradnik, jak pobrać sąsiedzi z piekła rodem. Oczywiście było wiele próśb na temat tego, bym powiedział i pokazał i nagrał w sumie dokładny poradnik, jak to zrobić, więc musimy na początku wejść w aplikację, wejść w sklep, kliknąć wyróżnione, wpisać przeszukaj sklep Neighbor i powinno nam wyskoczyć Neighbour Back From Hell. Tego coś nie byle, to oczywiście po zakupie, bo oczywiście <laughs> trzeba kupić, to dostaniemy również oryginalne części dwie, a przynajmniej tak było, jak ja kupowałem. I pewnie zapytacie się, no dobra, tylko jak to pobrać? Oczywiście klikacie w strona główna, w bibliotece, Neighbor i klikacie zainstaluj. Ja oczywiście tutaj napisałem recenzję, zrobiłem wszystkie osiągnięcia, nawet karty kolekcjonerskie zrobiłem. A na pytanie, jak pobrać sąsiadów z piekła rodem, to
Hey! Hey! Hmm? Ah! Hello? Hey, hey!
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rob. To jest drugi odcinek Sąsiadów z Piekła Rodem. Dzisiaj zaczniemy drugi odcinek Telemaniak. Przeczytajmy na początek wskazówkę. Okej. Jak co niedziela, sąsiad przesiaduje przed telewizorem, popijając od czasu do czasu zimne, bezalkoholowe piwko. Co chwila kursuje między pokojem a lodówką, w której trzyma zapas browaru. Jakim cudem Woody ma zostawić jakąś pułapkę? Cierpliwość jest cnotą, myśli Woody, zakradając się do mieszkania sąsiada. Zaczynamy drugi odcinek Telemaniak. Joe Studio przedstawia Sąsiedzi z Piekła Rodem w odcinku Telemaniak. Oczywiście gra na czas. No tutaj to trzeba trochę pomyśleć. Znów oglądam swoje wiadomości. Te same co w poprzednim odcinku. Hmm. O, tu jest papier. Więc ewentualnie bym mu zatkał kibel. Szybko. Słuchajcie, ja to zrobię więcej tak. Na początek browar. Dawaj Woody, dawaj Woody, biegnij, biegnij. Już ma browara, o nie. Będzie wielkie spotkanie sąsiadów? Nie! What the fuck? W ostatniej sekundzie. <laughs> Nie tutaj, nie tutaj. Piję. Nie, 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 nie. Idzie srać.
Dupy. Ja pierdzielę. <laughs> Jaka sraczka. Skończy się papier. Postanowiłem założyć gacie i wkurwiać się. Masz tam ulotki, spokojnie, poddać się synie o dupę. Znów idzie na piwo <laughs> przeczyszczające. Uciekam oczywiście. I do szafy. Ładne w ogóle ma żyrandol. Ale dobra. Teraz wiecie, dlaczego tu postawiłem jajko. By na koniec mieć combo. A teraz coś na najlepsze. Czyli sofa. Des. S. Sparta. Jep. Swoje męskie kapcie zgubił. Ale tak, udało nam się, wygraliśmy sto procent. Tak, już się widzimy w następnym odcinku. Tym razem urodzinowe przyjęcie. A może wiecie co? Mianowicie te etapy są bardzo długie. Urodzinowe przyjęcie nie jest chyba takie... Dobra, jeszcze urodzinowe przyjęcie. Bo te etapy są akurat też bardzo krótkie. I tutaj mam mały problem, mianowicie musimy go załatwić na kombosa. I to pro jakiegoś. Ale reszta etapów też nie będzie, czyli szarlotka i T P. Musimy się przygotować. Dobra, idź, idź stąd, paździoch. Jeszcze nie czas. Załatwimy go po prostu kombosem wielkim. Nie będzie litości dla paździocha. Niech se świętuje tę urodziny. Forever alone. No nie do końca. <laughs> Od razu z buta wjeżdżam. Zdążę. Jak zdążę, dwadzieścia łapek w górę. Będzie w pierdziel. Nie będzie w pierdzielu. What the hell? <laughs> W ostatniej sekundzie. To się nazywa skill. Teraz możemy tylko patrzeć, jak pięknie sąsiad nas obrywa.
Dobra, panie Paździoch. Pokaż, co potrafisz teraz. Jep! Nie udało się nam kombosa zrobić. I co czuję, że ten etap będziemy powtarzać. Chyba że jeszcze małe kombo. On ma trzy palce? Nieważne. Tak jestem, Woody. Nie, nie będzie powtarzania. Została nam ostateczna broń zagłady. Zatkany kibel. Tak, trzeba powtórzyć. O jedną małą pomyłkę zrobiłem. Mydło powinno być w łazience. Kurdeł. Nie będę robił żadnych cięć, bo to i tak będzie, krótkie odcinki będą już. Dobra. Biegniemy Woody. I tym razem musimy dać czadu. Tutaj kombo z mydłem i papierem. Powinno sąsiada pocieszyć. Czyta list od swoich przyjaciół. Listy są do siebie, hehe. Ale z tym udało mi się ledwo, co nie? Jep, jep, jep. W ogóle Karola, jak ogląda ten odcinek, to mówię, ale grubas. Znowu ta sama sytuacja. I tym razem zostanę w pierdziel. <laughs> Tak. Byłem po prostu za wolny. Co się ze mną dzieje? Przecież przed chwilą zrobiłem niesamowite combo, a teraz to się opierdziłem jak smatka z łobuzem. Może po prostu teraz brakuje mi skilla. Albo to trzeba inaczej zrobić. I don't know. W sumie to pewnie i tak nie zrobię tego na sto procent. Nie wierzę w to.
Strategia taka, biegniemy najpierw po jajko, potem wszystkim się zajmujemy. Z buta wjeżdżam. Tak, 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 pośpiesz się, Woody. Woody, naprawdę. Jest! Teraz mam mnóstwo czasu. Dobra, teraz może się uda. <laughs> Jep. Ładny tort urodzinowy paździoch. Wygląda, jakby się na nim stolca zrobił. No teraz to się na sto procent uda, jak nie to... Nie, uda się. No nadal się wkurwię. Uda się. Skaczę ze wściekłości po prostu. Łamie kark sobie i biegnie dalej. Mogłem tak od razu zrobić, a nie się bawiłem. I wystarczy tylko wejdzie do zapchanego kibla. Ej, paździoch, wygrałem. Jakie to uczucie być obsrany z bólu. sto procent, tak. Już w następnym odcinku będzie Szarlotka. Ja na razie się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się na razie i cześć.